Ważne wieści przed spotkaniem Duda-Nawrocki. Nieoficjalne ustalenia obiegły Polskę. We wtorkowy wieczór w Pałacu Prezydenckim dojdzie do pierwszego bezpośredniego spotkania prezydenta Andrzeja Dudy i prezydenta elekta Karola Nawrockiego. Rozmowa obu polityków będzie miała charakter roboczy, a jej głównym celem jest omówienie spraw związanych z przekazaniem urzędu. Nieoficjalne informacje na temat Kancelarii Prezydenta. Jak wynika z nieoficjalnych informacji, jednym z głównych tematów rozmów będzie przyszłość kadry Kancelarii Prezydenta. Część obecnych współpracowników Andrzeja Dudy wyraża chęć kontynuowania pracy przy boku nowego prezydenta. Szefowa Kancelarii Małgorzata Paprocka oraz szef Biura Polityki Międzynarodowej Wojciech Kolarski zadeklarowali gotowość pozostania na swoich stanowiskach. Prezydent ma namawiać prezesa IPN, by jego najbliżsi współpracownicy zostali w Kancelarii Prezydenta, mówi informator z otoczenia Pałacu Prezydenckiego. Małgorzata Paprocka, związana z kancelarią od 2009 roku, pracowała u boku trzech prezydentów i uchodzi za urzędniczkę o dużym doświadczeniu i apolitycznym podejściu. Wśród osób zainteresowanych dalszą współpracą wymienia się również Katarzynę Pawlak-Muchę, Błażeja Pobożego oraz Tomasza Szatkowskiego. Rozmowa Andrzeja Dudy z Karolem Nawrockim. Oprócz kwestii kadrowych, prezydent Andrzej Duda planuje podzielić się z prezydentem elektem swoim doświadczeniem w zakresie polityki międzynarodowej. Już wcześniej odbył z Karolem Nawrockim rozmowę telefoniczną, podczas której pogratulował mu zwycięstwa i zapowiedział, że osobiście opowie mu o najważniejszych wyzwaniach. Z tych lat prawie 10, przez które ja sprawuję urząd prezydenta Rzeczypospolitej. Z całej wiedzy, którą mam, którą przez te lata zgromadziłem. I na pewno będę się chciał nią, przynajmniej w jakimś tam zakresie, rozmawiając z prezydentem elektem, podzielić, podkreślił Andrzej Duda. Nie obyło się jednak bez subtelnych przytyków.
W wywiadzie dla litewskiej telewizji LRT Duda odniósł się do poglądów Nawrockiego na temat Ukrainy, zaznaczając, że w tej sprawie prezentuje odmienne stanowisko i zamierza o tym jeszcze z nim rozmawiać. Nowy zespół Karola Nawrockiego. Karol Nawrocki zapowiada nową jakość w kancelarii prezydenta. Według informacji podawanych przez Wirtualną Polskę, zespół prezydenta elekta ma być pełen młodych, dynamicznych, pracowitych ludzi. W gronie doradców mogą się znaleźć zarówno współpracownicy z Instytutu Pamięci Narodowej, z którego wywodzi się Karol Nawrocki, jak i osoby związane z PiS oraz środowiskami pozapartyjnymi, w tym Konfederacją. Pewnie znajdą się w gronie doradców, również etatowych. O ile przyjmą zaproszenie, twierdzą źródła WP. Taki pluralizm personalny może mieć na celu stworzenie szerokiego zaplecza polityczno-eksperckiego, co może ułatwić Nawrockiemu budowanie pozycji niezależnej głowy państwa.